Kiedy na początku tygodnia sięgaliśmy po Psalm sześćdziesiąty trzeci, by podjąć z Dawidem jego pustynną modlitwę, równolegle w liturgii codziennej rozbrzmiewały słowa z Księgi Hioba o pustyni, jaka stała się jego udziałem. Przychodziły hiobowe wieści i hiobowe zmaganie się z pokusą. Myślał nieprzyjaciel, że przemoże, że kiedy Hiob zostanie przygnieciony ciężarem cierpienia, odwróci się od tego, którego błogosławił. A dzisiejsze słowo jest podsumowaniem, zakończeniem tej księgi. Pokazuje Boże w Hiobie zwycięstwo i obfitość błogosławieństwa, jaka stała się udziałem Hioba, i świętowanie, do którego został zaproszony. Miało tak wiele, że nadmiarę. Żydzi dzielili majątek między synów, a Hiob miał tego tyle, że mógł nawet córki obdzielić. Szczęśliwe wasze oczy, szczęśliwe wasze uszy. Dziś wiele słyszymy o radości, ale te, do tej radości zostaliśmy zaproszeni przez Dawida na pustyni, kiedy nic nie wskazywało na to, że jest powód, aby Panu dziękować, jest powód, aby podnieść ręce w uwielbieniu. Nic na zewnątrz Ale w głębi serca, gdzie była świadomość obecności tego, który przychodzi, znajdował Dawid powód, by wielbić swojego Boga. I zaprasza nas do tego, byśmy świętowali także wtedy, gdy wszystko wokół zdaje się być przeciw. I tak się odnajdujemy w tej sytuacji, która jest, którą jesteśmy przygnieceni, gdy w wielu sercach jest niepokój, wielu jest oddzielonych, kruszą się więzy przez separację, niemożność kontaktu. W tym wszystkim odkrywamy prawdę, z jaką przychodzi do nas dziś Pan. W głębi Twojego serca jest źródło prawdziwej radości, to znaczy ja jestem. Daję Ci to, co możesz zobaczyć, szczęśliwe Twoje oczy. Daję Ci znak mojej obecności, aby tęsknota, która jest w Twoim sercu, była nakarmiona, byś się mógł mną posilić, nie tylko symbolicznie. Daję Ci to, co możesz usłyszeć, szczęśliwe Twoje uszy, aby moje słowo, słowo mądrości, otuchy, miłości, było z Tobą każdego dnia.
Aby Twoje serce nie było spękaną ziemią, ale tą, która kwitnie, bo zroszona jest miłością Ojca i Syna i Ducha Świętego, strumieniem łaski wylewającym się w Twoje serce, z Twojego serca, w którym On jest obecny. Dziś jesteśmy zaproszeni do radości na wzór tego rozradowania Jezusa w Duchu Świętym. Gdy okazuje się, że to prostota serca jest najlepszą dyspozycją do tego, by odkrywać bliskość tego, który przychodzi. Nie trzeba wielkich studiów, by być mądrym i roztropnym, ale prostaczkiem, który raczej na kolanach wsłuchuje się i tak odkrywa tego, który jest obecny, tego, który przychodzi. Szczęśliwe oczy i szczęśliwe uszy, bo możemy przyjąć Pana i rozradować się Nim i wznieść nasze ręce w uwielbieniu. Tak dzisiaj chcemy świętować i tak chcemy stawać przed Panem w kolejnych dniach naszego życia. Nie to, co wokół, okoliczności, w których jestem. I tak jak mówią, no bo takie czasy nastały. Nie to pisze moje życie, ale ten, który jest w głębi mojego serca. Jemu chcemy oddać cześć, Jego uwielbić. W Nim się rozradować, bo On daje nam rzeczywisty powód do radości. On jest wodą żywą. Dziś chcemy z tego zdroju zaczerpnąć Dziś uczymy się drogi, na którą będziemy powracać, aby nieustannie czerpać, by nasze uwielbienie nie miało kresu i stało się nie tylko fragmentem życia, ale sztylem życia. Byśmy byli ludźmi uwielbienia od rana do wieczora, w głębi serca chwaląc tego, który jest. Od czasu do czasu spotykamy się, bo nie mamy możliwości częściej. Wtedy, podnosząc ręce i w, w radości i głośno wychwalamy Pana. Ale na to uwielbienie mamy cały dzień. I następny, i jeszcze jeden, i całe życie. I jak się nauczymy uwielbienia, to nie spostrzeżemy się, kiedy przejdziemy na drugą stronę, bo tam będzie tylko uwielbienie. Już tu, a możemy mieć zadatek i przedsionek tej radości, tego świętowania. Mimo tego wszystkiego, co wokół, bo w moim sercu wytrysnęło źródło wody żywej. Bóg obecny, ten, który przychodzi. Uwielbiajmy, wychwalajmy tej godzinie i całym naszym życiu Jego święte imię. Amen.